Hej, witajcie na kanale Pan Radek i jego piesek. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją zestawu Wahadłowiec Kylo Rena z 2020 roku. Kosztował on mnie 40 zł, ale jego cena katalogowa to 50 zł bez grosza. Zaczynajmy. Tutaj mamy figurkę z Lego Star Wars. Bardzo ona mi się podoba, ma super czapkę. Podoba mi się te sklejenia tym czerwonym czymś, które było można zobaczyć w dziewiątej części sagi Skywalker ze Star Wars. Miecz świetlny ma kształt krzyża. Kylo Ren miał wyjątkowy miecz w całym uniwersum Star Wars, ponieważ tylko on posiadał taki miecz. Dobrze, przyczepmy go. I on ma bardzo fajny szary rękojeść. No, nóżki nie są jakieś mega specjalne, ale za to torsik, no niczego sobie. Ma dwa wyrazy twarzy. Taki zdenerwowany i taki pokojowy. Dobrze, przejdźmy do statku. Niestety kilka elementów jest podczepiane, ponieważ potrzebowałam do innej budowli. No, ale prezentuje się bardzo ładnie i nawet bez tych elementów. Mamy tutaj dwa działka, tak samo jak w Sith Infiltratorze, który był już wcześniej na kanale. Bardzo podoba mi się ta lampka z przodu. Tutaj mamy taki klocek, taki no, nie wiem jaki, taki jakby uchwyt. O tutaj. Tutaj jest lampka, tutaj są takie sztabki. I mamy tutaj panel sterowniczy. Dobrze. Tutaj na dole, no nie ma nic ciekawego. Dobrze, że te skrzydła się ruszają, bo jakby się nie ruszały, no to trochę słabo by było. Tutaj mamy takie wentylacje. Tutaj też ona się znajduje. No i tutaj mamy taki klocek 2x4. No i to no wszystko. Wszystko na temat statku. Teraz zobaczycie go razem z Kylo Renem.
Dobrze, tak on się prezentuje z minifigurką. No, nie jest nic co specjalnego. Dobrze, przejdźmy do mojego customowego modelu. Właśnie, zapomniałam wspomnieć, że mam dla Was customowy model. I jeszcze Wam przypomnę, że pan Radek, jeśli dobijecie 5 subskrypcji, dostaje prezent. Ciekawe, co dostanie kolejnym razem. Dobrze, teraz przejdziemy do traktora. Tak się on prezentuje z boku. Zobaczcie sobie z przodu. Teraz z tyłu. I dobrze, przejdźmy do opisu. W środku traktor no nie ma nic specjalnego, ale możemy tu wstawić ludzika. Ja przykładowo wsadzę tu pana Radka. Tak trochę słabo mieszczą się tutaj minifigurki, ale to jest mój custom, więc nie musi mieć minifigurek. Ma tutaj rejestrację i dwie lampki. Z przodu ma małe koła, a z tyłu duże. Tutaj mamy taką dźwignię, która ma służyć jako komin. Tutaj mamy w środku białe felgi, a tutaj są szare. Z tyłu mamy białe lampki. Tutaj mamy daszek, który można łatwo zdjąć. I można zrobić również taki traktor bez dachu. Ale to już tam takie szczegóły. No, tak od spodu, no nie ma nic ciekawego. I ja zrobiłam tą rejestrację, że ona tak z dołu jest razem z tymi lampkami. Tutaj z dołu ją przyczepiłam. Dzisiaj możliwe, że pojawi się jeszcze film na kanale, no ale to nie wiem, czy się pojawi, ale raczej nie. Ale jutro na pewno się pojawi. I mogę Wam zdradzić, że jutro będzie mój customowy moc. Znaczy taki mini moc. Mini moc, nie wiem, już zapomniałam. Taki Lego City mini moc. Ale w sensie, że będą tam policjanci i strażacy i w ogóle. A w piątek pojawi się recenzja nawet sporego zestawu, więc bądźcie czujni. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!